Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy 3. <laughs> Legenda się. Legendą, no może legendą nie jestem. Zdecydowanie nie jestem. Bo tak po prawdzie to póki co the one and only. Yeah. No to ten. Co tu dużo mówić? Mamy kolejny prawdziwy król, ta. Obawiam się, że nie, ale niech ci będzie. Mamy kolejny materiał z gry właśnie Kozacy 3, mamy turniej Neverland i mamy obronę terytorium Varexa. Ty grasz Polska, bo ciebie atakuje Daro. Nie, moment, czekaj, co? Chyba, że mi terytorium zaatakowało, nie zauważyłem. Jak to się stało? Będę musiał mapę potem zobaczyć, bo zgubiłem teraz. A, taki bajer, nie wiedziałem. Poczekajcie, za chwilę to jest położę na mapie z ciekawości. To mi zajmie 2 minuty. Pod zakładkami mam, aż spojrzę, menadżer zakładek. Inne zakładki. Settlers Community. Neverland. Pełen ekran będzie łatwiej. A no tak, teraz teamuję, to mi raczej nie załaduje. Dobra, odświeżę jeszcze raz, ale mapy chyba nie załaduje. Nie streamuję. Mój internet trzeszczy, bo ja jeszcze odpalam Steama na telefonie. No dobra, mówić trudno. Ufam na słowo. Polska, Polska. Okej, good like. Ja nawet nie wiedziałem, że broni własnej prowincji. Ja nie przyjrzałem się mapie. Byłem przekonany, że broni neutrala. No to mamy wojnę domową. Wojnę polsko-polską. Polska versus Polska. <laughs> Zobaczymy, kto wygra. Czyli tak typowo po polskiemu. No, tak akurat wychodzi w naszym kraju, że wojnę polsko-polską mamy we krwi po prostu, dosłownie. Nie da się inaczej żyć w naszym kraju, niż wojna pomiędzy nami. Chociaż to zastanowić logicznie. No te podziały wynikają jeszcze ze strefy głównie rosyjskiej i niemieckiej, jakby nie patrzeć. Mam wrażenie, że ta mapa jest większa, ale to jest... A nie, po prostu połowy nie widziałem. Moment, zapomniałem się postawić. Okej. Mamy 10 minut czasu pokoju, czyli tak standardowo dosyć. No, szybko, ruch, ruch, ruchy.
Kurde. Stawiajcie mi to, stawiajcie mi to. Nie, moment, czekajcie, wy wszyscy tutaj. Mamy naprawdę zły dzień chyba, bez kitu. <laughs> Okej. Szybko tutaj. Po jakieś żelazo, proszę bardzo. Możecie mi zrobić upgrade tutaj. Tutaj drugi upgrade. Na południe, tutaj, tu, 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 tu. Wasza dwójka też jeszcze tutaj. Ty tutaj. Ty idź do zbierania żywności już. Bo za chwilę będziemy mieli wielkie głodowanie u nas w państwie. Na wiosce, że tak powiem bardziej, będzie pasowało. Okej, to już tą żywność powoli zbiera. To prawda nam za mało ludzi. A, bo cała żywność jest póki co zużywana przez naszych pikinierów. Nie wiem, czy powinienem iść w stronę pikinierów, a to tam będę inna rozmowa. No, szybko, ruchy, ruchy, ruchy. Idźcie wy szybko tutaj. Doróbcie mi z 5 doboszek najszybciej. Jak tylko zbiorę więcej żywności, każdy akademię budować. Okej, może dokupmy sobie za 500 zł żywności. Okej, i budujcie mi tutaj jeszcze akademię. I mi stańcie tak, żebym was widział, bo... O właśnie, tam mi się schowaliście, że ja nie wiem, jak was tu teraz prowadzić, a potrzebuję pozostałe kopalnie złota znaleźć. Powiem tak, nauczyłem się używać kiedyś doboszy, nie wiem, czy to jest najrozsądniejsze, czy nie lepiej od razu pikinierów wysyłać jako zwiat, ale za to jest niezwykle skuteczny ten zwiat. Okej, drogi najemnik? Chyba nie. Tak, drodzy najemnicy, ale to mi się przyda długoterminowo. Pójdziemy w tym kierunku. I od razu produkujemy więcej. Wiem, że jest mało złota i nic na to nie poradzę chwilowo. I to będę potrzebował przede wszystkim. Węgiel 1400. Byle szybko, byle szybko. Maksymalizujemy projekcję siły. Tak bardzo jak się tylko da.
Okej. Dobra, myślę, że to na razie wystarczy, bo no to raczej niż 36 monet nie będzie, ale zobaczymy za chwilę, jak to wyjdzie. Potrzebuję teraz przede wszystkim to. Nie pytam, czy jest przejmowanie. To może... Zawsze łapię się ostatnio na to, że... Już wam tłumaczę. Że nasi, jak to się nazywa... Ci. O, doborze też potrafią przejmować, o czym kiedyś nie wiedziałem, tak szczerze powiedziawszy. Po prostu nie zwróciłem na to uwagi nigdy. No, a za to już zapłaciłem parę razy, więc muszę tego pilnować tym razem. Wymienimy sobie na drewno, to mi powinno wystarczyć na chwilę, dopóki nie zrobię tego upgrade'u. Potrzebuję węgiel, żelazo. Okej. Żywność się wyprodukuję, to jest akurat nie problem. Potrzebuję tak, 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 tak. Tak, a moja koncepcja, to za chwilę zrozumiecie, co chcę zrobić, tylko potrzebuję więcej chłopów. Bo wysłałem póki co wszystkich na budowlankę. I nie wygląda to za dobrze. To też muszę rozbudować. No byle szybko, byle szybko. Jak już będę produkował wystarczającą ilość złota, to jest git. Tylko nie zrobię tego, co planuję. Jeśli nie będę miał więcej chłopów. Ja wszystkich chłopów zużyłem, tak to wygląda mniej więcej. Zostały mi dwie minuty czasu pokoju, 3 minuty właściwie, a nie produkuję w ogóle żywności. Trochę źle to wygląda. Wymieńmy na razie z 1000 węgla na żywność, to mi zakupi trochę czasu. Dopóki mi się nie produkuje więcej pracowników w... jak to się nazywa, w żywności. Okej, zbudujcie mi to szybko. Skład artylerii relatywnie szybko się buduje, więc mogę sobie na to pozwolić. My też szybko tutaj. Ruchy, ruchy, ruchy. Domienimy sobie jeszcze żelazo na żywność, proszę bardzo. I my więcej nie będziemy potrzebowali, bo planuję iść w tym kierunku. 2,5 tysiąca, 2,5 tysiąca. To jest akurat do uskładania. Bo jak oboje gramy polską, to ja się domyślam, jaką taktykę zastosuję. Okej, odpal mi już to, żeby się produkowało. Tylko węgiel potrzebuję. Tak, węgiel mi sami zbiorą, tylko, tylko, tylko. Ta kopalnia nie ma dostatecznej liczby mieszkańców, okej. Nie, nie, może nie tak.
No szorujcie tam we dwójkę. Nie, tu, tu. I teraz przede wszystkim to potrzebuję. Drewno 2000. Drewno jest akurat nie problem zebrać. Proszę bardzo, na drewno. Już mamy. Nie potrzebuję co najmniej jedno działko. I to mi wystarczy w zupełności. Mogę mieć takie trzy aktualnie, ale jedno mi wystarczy w zupełności. Okej, to wystarczy w zupełności. Nie potrzebuję aż taki projekt siły. Czemu to się nie produkuje? Okej, już wiem, czemu to się nie produkowało. Bo nie miałem na tamten czas jeszcze drewna. Czemu to się nie wystarczająca liczba lokali mieszkalnych? Ajajaj. Mam problem, bo nie spracuje mi to, co zaplanowałem. Za późno. Ajajajajaj. Bardzo źle to wygląda. To mi absolutnie nie spracuje, bo za późno zrobiłem to, co zaplanowałem. Dobra, jak to wyjdzie, to jestem ustawiony. Jeśli to uda mi się zrobić na czas, to jestem ustawiony. Szybko, ruchy, ruchy, ruchy. No, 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 no. Szybko, szybko, szybko. Całe wojsko tył zwrot. Nie wiem, czy bardziej sobie nie szkodzę teraz. Nie do końca to zaplanowałem w ten sposób, ale spracowało. To nie do końca tak to miało wyglądać, pamiętajcie. To nie było planowane w taki sposób. To jest cyrk, że to zadziałało. To, że to się udało, to jest cyrk, bez kitu. I to spracowało tylko dlatego, że on wyprowadził frontalny prosty atak. Aż mi się gorąco zrobiło, bez kitu. Dajmy was jako oddział z... Okej, wy jesteście oddziałem 0.
Nie ma przejmowania? Aha, nie ma przejmowania, okej, ma to sens. Ja zapomniałem o tym. Ale to mi nie będzie potrzebne. Czemu to nie strzela? No to co, good game. <laughs> Jedna armata wielufowa właściwie zrobiła całą robotę. Ej, bo w swoich ludzi strzelam. Więcej nie potrzeba, już to jest już good game. Jeszcze użyję dział wielufowy, żeby tutaj zwyciężyć. <laughs> Ej, nie strzelajmy własnych ludzi może.
<laughs> Ja będę swoich ludzi zabijał i przeciwnika bez kitu. Ja tylko stoję i strzelam. Jaka desperacka obrona, bez kitu. Jeszcze stawiał próg, poddał się. No okej, drodzy widzowie. To była najdziwniejsza walka, ale zwycięstwo. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jak materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się do następnego, no i cześć. A, i taka sugestia. Tą taktykę, powiem szczerze, tą taktykę podebrałem od niejakiego Ofenka, który mnie wczoraj tak potraktował, więc to jest, powiem, bez żadnych ogródek papugowanie Fenka wczoraj. No to, że tak powiem, Warek muszę podziękować, że właśnie taką taktykę przeciwko mnie użył Fenek. <laughs> Jedna wielolufówka załatwiła mi całą armię. W takim układzie, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jak materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się do następnego. No i wyłączył się stream control, nie mogę włączyć. Poczekajcie. To trzymajcie się do następnego, no i cześć.